W dzisiejszym filmiku pokażemy sobie, jak za pomocą tabelki wykonać dzielenie pisemne przez liczby jednocyfrowe. Zrobimy sobie taką małą ściągę, która nam pomoże zapamiętać kolejność wykonywanych działań. Najpierw mamy dzielenie, później mamy mnożenie, a następnie mamy odejmowanie, które specjalnie zapiszemy pionowo, a nie poziomo, po to, żeby nam wyszła właśnie taka minka. Przy dzieleniu w słupku rysowaliśmy sobie jeszcze strzałeczkę. My tą strzałeczkę też tutaj będziemy używać, ale bardziej to będzie strzałka do góry niż na dół. I to jest taka nasza minkowa ściąga. Teraz przejdziemy sobie do sposobu liczenia tabelką. Najpierw musimy naszą dzielną, czyli tę pierwszą liczbę, zapisać szerzej niż piszemy to normalnie. Ja specjalnie zostawię sobie tak dwie kratki przerwy, a następnie rysuję sobie tabelkę w taki sposób, żeby przed cyframi zostało mi trochę miejsca. Zaraz za cyframi stawiam sobie ściankę po to, żeby każda cyfra miała miejsce w swoim małym mieszkanku. Za tabelką piszemy, przez ile dzielimy, czyli w tym przypadku przez 3. I zanim zaczniemy liczyć, popatrzymy sobie na naszą ściągę. Ściąga rozpoczyna się od naszych oczek, czyli od dzielenia. Czyli patrzymy, jaka jest liczba w pierwszej kratce, czyli mamy 9 i dzielimy sobie przez 3. 9 podzielić na 3 daje nam 3. I wynik zapisujemy u góry. Następnie patrzymy znowu na naszą ściągę. Teraz mamy nosek, czyli mnożymy. Tą zieloną trójkę mnożę przez tą białą trójkę. 3 razy 3 wychodzi 9 i teraz wynik tego mnożenia zapisuję pod tabelką. I teraz zależy od Was. Albo będziecie sobie podkreślać tutaj i pod kreseczką wypisać wynik odejmowania, czyli 9 odjąć 9 to jest 0. Można pisać 0, można pisać dwie kreseczki, nie ma znaczenia.
I teraz o co chodzi z tą strzałką w naszej ściądze?
Ta strzałka mówi nam, że wynik tego odejmowania powinien przewędrować do następnej kratki. W przypadku zera, jeśli wstawimy 0 przed siódemką, to się nic nie zmieni, więc tego zera się tam nie wstawia. Możemy sobie to opuścić. I teraz patrzymy na następną kratkę. Mamy 7 i znowu zaczynamy ściągę od nowa. Najpierw oczy, czyli dzielimy 7 podzielić na 3. Trójka zmieści się w siódemce dwa razy, więc nad siódemką zapisujemy tutaj 2. Teraz pora na nasz nos, czyli mnożymy zieloną dwójkę razy 3. 2 razy 3 daje nam 6 i wynik zapisujemy pod siódemką. Następnie niezadowolona buźka, czyli odejmujemy. Tu z odejmowania wyjdzie 1 i teraz ta jedynka musi nam powędrować do następnej kratki. Czyli tutaj z piątki zrobi się liczba 15.
I znowu zaczynamy naszą ściągę.
Oczy, czyli dzielimy 15 podzielić na 3 to jest 5. Wynik zapisujemy u góry.
Następnie 5 razy 3, czyli mnożymy nasz nosek. 5 razy 3 daje nam 15 i wynik zapisujemy pod spodem, odejmujemy, wychodzi 0. Ta liczba, którą mamy u góry napisana na zielono, to jest wynik dzielenia, ale ważna jest w tym dzieleniu jeszcze jedna liczba, to jest ta ostatnia liczba, która zostaje po odejmowaniu, ponieważ ta liczba jest resztą z dzielenia. W tym przypadku reszta wychodzi 0, czyli liczbę da się podzielić przez 3 i wynik tego dzielenia to jest po prostu 325. A to oznacza, że liczbę 975 możemy zapisać jako 325 razy 3. No to teraz następny przykład. Znowu zaczynamy od tego, że dzielną zapisujemy trochę szerzej niż normalnie. Rysujemy tabelkę tak, żeby z przodu przed każdą cyfrą było troszkę miejsca i zapisujemy, przez jaką liczbę dzielimy. I zaczynamy od naszych oczek ze ściągi, czyli najpierw dzielimy. Pierwsza kratka, czyli 2, 2 podzielić na 2 daje nam 1, wynik zapisujemy u góry. Teraz nosek, czyli mnożymy 1 razy 2 daje nam 2 i tutaj wynik zapisujemy pod spodem. Teraz nasza niezadowolona buźka, czyli odejmujemy sobie. W przykładzie wyżej zapisywaliśmy pod kreską, a teraz sobie to pominiemy i będziemy od razu zapisywać w kratce następnej, jeśli będzie co zapisać. Ponieważ tutaj mamy 2 minus 2 wychodzi 0, więc do następnej kratki tego zera z przodu nie muszę dopisywać, po prostu zaczynam liczyć od następnej kratki. I znowu nasze oczka, czyli dzielimy sobie 7 podzielić na 2, dwójka zmieści się w siódemce 3 razy, czyli mamy 3. Teraz nosek mnożymy 3 razy 2 daje nam 6. I odejmujemy i wynik z tego odejmowania to jest 1 i zapisuję ten wynik w następnej kratce. Jeśli Ci będzie wygodniej zapisywać tak jak zapisywaliśmy w przykładzie wcześniej, możesz zapisywać z kreseczką i na dole wpisać wynik odejmowania, dopiero później strzałkę i do następnej kratki. Można tak, można tak. To zależy od Ciebie, jak Ci wygodniej. Przesunęliśmy naszą jedynkę do następnej kratki, więc zaczynamy od nowa oczka, czyli dzielimy sobie 14 podzielić na 2 wychodzi nam 7. Wynik zapisujemy u góry. Teraz mnożymy nosek, czyli 7 razy 2. Tu wynik zapisujemy na dole. I w tym ostatnim przypadku ważne jest, żeby wynik tego odejmowania jednak zapisać sobie pod kreseczką, ponieważ to jest ostatnie odejmowanie, więc to, co nam wyjdzie, to będzie reszta. W tym przypadku jest to 0, czyli liczba jest podzielna przez 2, zatem wynik z takiego działania wychodzi 137. A to oznacza, że liczbę 274 możemy zapisać jako 137 razy 2. Przejdziemy do przykładu C. Zaczynamy od tego, że liczbę rozpisujemy sobie szerzej.
I zaczynamy od naszej ściągi. Najpierw dzielimy. 1 podzielić na 7. Siódemka nie zmieści się ani razu w jedynce, więc możemy napisać sobie u góry 0. Zaraz sobie coś na temat tego zera powiemy. I mnożymy 0 razy 7 daje nam 0, czyli pod spodem piszemy 0. Teraz odejmujemy 1 odjąć 0, wychodzi 1, albo zapisujesz sobie pod spodem pod kreseczką, albo od razu tą jedynkę zapisujemy w następnej kratce, czyli do ósemki doklejamy jedynkę z przodu. I zaczynamy od nowa. 18 podzielić na 7. Tutaj siódemka zmieści się nam dwa razy, więc z przodu piszemy sobie 2. Teraz mnożymy 2 razy 7 daje nam 14. Nosek mamy załatwiony, to teraz buźka. 18 odjąć 14, wychodzi nam 4, więc znowu czwórka przechodzi nam do krateczki następnej i mamy 47 podzielić na 7. Siódemka zmieści się w 47 6 razy. 6 razy 7 daje nam 42. 47 odjąć 42 to jest 5 i wynik zapisujemy albo pod spodem, albo od razu w następnej kratce. I teraz dzielimy 56 podzielić na 7, to daje nam 8. Dzielenie mamy załatwione, to teraz mnożymy 8 razy 7, to jest 56. I odejmujemy, tutaj już tą kreseczkę zapisujemy, obojętnie czy wolisz sobie wcześniej ją zapisywać, czy nie, ponieważ musimy sprawdzić, jaka jest reszta z dzielenia. 56 odjąć 56 to jest 0 i to jest nasza reszta. Liczba, która nam wyszła u góry, zaczyna się od zera, a my liczb, jeśli nie są to ułamki, nie zaczynamy od zera, więc to 0 jest zbędne, nie zapisujemy go sobie w wyniku. Czyli wynik takiego działania to jest 268. I tak jak wcześniej, tą naszą dzielną możemy sobie zapisać jako mnożenie wyniku i naszego dzielnika. I mamy jeszcze jeden przykład. Znowu zapisujemy szerzej pierwszą liczbę, czyli naszą dzielną. I zaczynamy liczyć. 4 podzielić na 8. Ósemka nie zmieści się ani razu w czwórce, zatem piszemy, że jest 0. Teraz mnożymy 0 razy 8 daje nam 0. 4 odjąć 0 daje nam 4, więc do następnej kratki dopisujemy sobie czwórkę. I znowu dzielimy. 49 podzielić na 8 to jest 6. Teraz mnożymy 6 razy 8 to jest 48. Teraz nasza niezadowolona minka odejmujemy. 49 odjąć 48 to jest 1, więc tą jedynkę dopisujemy do następnej kratki. I zaczynamy od nowa. 10 podzielić na 8. Ósemka zmieści się w dziesiątce tylko raz. 1 razy 8 to jest 8. Przy odejmowaniu 10 odjąć 8 wychodzi nam 2, które wędruje do następnej kratki. I zaczynamy od nowa. 24 podzielić na 8 daje nam 3.
3 razy 8, 24. I tu pamiętamy, żeby sobie odjąć. 24 odjąć 24 to jest 0, czyli nasza reszta. I tak jak w przypadku wcześniejszym, nasz wynik zaczyna się od liczby 0, gdzie nie mamy tutaj ułamków, więc to 0 sobie skreślamy. Zatem wynik tego działania to jest 613. I znowu liczbę 4904 możemy zapisać jako 613 i razy 8. Te przykłady będą się ciutkę różnić od poprzednich, ale zasada obliczania jest dokładnie taka sama jak wcześniej. Zaczynamy od napisania naszej dzielnej i znowu z pomocą przychodzi nasza ściąga buźka. Najpierw oczy, czyli dzielimy. 1 podzielić na 6, szóstka nie zmieści się ani razu, więc zapisujemy sobie 0. Nosek 0 razy 6 daje nam 0 i odejmujemy. 1 odjąć 0 daje nam 1 i wynik zapisujemy w następnej kratce. Dzielimy. 14 podzielić na 6 daje nam 2. 2 razy 6 daje nam 12. 14 odjąć 12 daje nam 2, które wędruje do następnej kratki i z dwójki robi się 22. I znowu dzielimy. 22 podzielić na 6 daje nam 3. 3 razy 6 daje nam 18. Odejmujemy 22 odjąć 18, wychodzi nam 4. Czwórka wędruje do szóstki, do następnej kratki. I teraz mamy 46 podzielić na 6. Szóstek zmieści się tutaj nam 7. I 7 razy 6 to jest 42. Pamiętamy, żeby na samym końcu napisać sobie wynik odejmowania pod kreseczką. 46 odjąć 42 daje nam 4 i to jest reszta z dzielenia. Tak jak wcześniej, 0 na początku przy wyniku nie jest nam potrzebne, więc wynik takiego działania to jest 237, ale gdybyśmy tak napisali, to by oznaczało, że reszta z dzielenia wyszła 0. A tutaj reszta z dzielenia wyszła nam 4, więc za tą liczbą piszemy albo słownie reszta, albo skrótem R i piszemy, że reszta to jest 4. I dopiero to jest prawidłowy wynik. Jeśli zapiszecie taki wynik bez tej reszty, to niestety, ale będzie źle. I w takim przypadku liczbę 1426 zapisujemy sobie jako 237 razy 6, ale musimy pamiętać, żeby dołożyć naszą resztę, czyli w tym przypadku 4.
W kolejnym przykładzie znowu zaczynamy od napisania sobie naszej dzielnej trochę szerzej. 1 podzielić na 4, czwórka nie zmieści się ani razu i możemy, tak jak w poprzednich przykładach, albo to 0 pisać, albo go nie pisać, ponieważ liczba, jeśli nie jest ułamkiem, nie może zaczynać się od zera. Więc może w tym przypadku sobie ominiemy to 0, ale jeśli Ci będzie wygodniej z pisaniem tego zera na początku i późniejszym go skreślaniem, jak najbardziej możesz tak robić. I w tym przypadku, jeśli zdecydujesz się, żeby zera nie pisać, możemy sobie od razu tą jedynkę przerzucić do następnej kratki, czyli tutaj mamy 14. Jeśli będziesz pisał tak, jak wcześniej pisaliśmy, no to tutaj nic nam się nie zmieni. Postępujemy zgodnie z naszą buźką ściągą. I teraz zaczynamy liczyć od kratki, gdzie mamy 14. 14 podzielić na 4, tutaj czwórka zmieści się 3 razy. 3 razy 4 daje nam 12. Odejmujemy. 14 odjąć 12 daje nam 2. Wynik zapisujemy w następnej kratce. 21 podzielić na 4 da nam 5, a 5 razy 4 da 20. 21 odjąć 20 da nam 1 i wynik zapisujemy w następnej kratce. 10 podzielić na 4, czwórka zmieści się w dziesiątce 2 razy. 2 razy 4 daje nam 8 i tu już pamiętamy o kresce. I 10 odjąć 8 to jest 2, czyli nasza reszta. Zatem wynik z takiego dzielenia to jest 352, ale reszty w tym przypadku było 2. Zatem liczbę 1410 możemy zapisać jako 352 razy 4, ale pamiętamy, żeby dodać resztę, czyli plus 2. I został nam jeszcze ostatni przykład. I zaczynamy od dzielenia. 5 podzielić na 9, tutaj dziewiątka nie zmieści się ani razu. I możemy sobie to 0 opuścić u góry. Jeśli opuszczamy 0, to wtedy od razu piątka wędruje kratkę obok. 54 podzielić na 9 to jest 6, a 6 razy 9 da nam 54. Tutaj już z odejmowania 54 odjąć 54 wychodzi nam 0, więc tego zera nie musimy pisać w kratce dalej, ale już robimy znowu dzielenie. I teraz mamy 1 podzielić na 9, dziewiątka nie zmieści się ani razu. I teraz tak, o ile jeśli z przodu całkiem na początku wyszło nam 0, to mogliśmy sobie opuścić, bo liczbę nie zaczynamy sobie od zera. O tyle 0 w środku albo gdzieś na końcu będzie miało znaczenie, dlatego tutaj musimy sobie to 0 w wyniku napisać. Zrobiliśmy dzielenie, to teraz mnożymy. 0 razy 9 da nam 0. Po mnożeniu robimy odejmowanie. 1 odjąć 0 to jest 1 i jedynka wędruje dalej.
Znowu dzielimy 10 podzielić na 9, tutaj dziewiątka zmieści się jeden raz. 1 razy 9 to jest 9. Odejmujemy, tu pamiętamy, żeby napisać tą kreskę. 10 odjąć 9 to jest 1 i ta jedynka jest resztą z dzielenia. Zatem wynik z takiego dzielenia to jest 601 i pamiętamy o reszcie 1. Czyli liczbę 5410 możemy zapisać jako mnożenie 601 razy 9 i dodajemy resztę, czyli w tym przypadku 1.